Najmłodsi karatecy mieli okazję sprawdzić swoje umiejętności na drugim mikołajkowym turnieju karate w szkole podstawowej nr 5 w Lesznie. Gdy zabrzmiał gong, którego dźwięk ma wyzwalać energię i mobilizować siły, na salę wkroczyło blisko 120 małych zawodników z pięciu klubów: leszczyńskiego Satori, kościańskiego Gottsu, klubu Shodan ze Zdun, Nippon z Krotoszyna i Bojanowskiego Klubu Karate. Najmłodsi zawodnicy mieli 5 lat, a najstarsi 12.
Ćwiczę, ponieważ to jest fajny sport i myślę, że można dużo osiągnąć przez to.
A chłopacy, koledzy zazdroszczą ci?
Zawsze jak przyjeżdżam z zawodów i coś zdobędę, zawsze gratulują, a tak to mnie się boją.
Ćwiczę karate, dlatego że jak w szkole mnie biją, chcę się obronić. Poza tym karate to fajny sport.
No, mam na razie biały pas, ale myślę, że na zawodach zdobędę pierwsze miejsce.
Podoba mi się, że mam jakieś hobby, że zdobywam medale, że jakoś zajmuję czas.
O tym, że warto trenować, przekonuje też trener klubu Satori i prezes Wielkopolskiego Związku Karate Maurycy Wawrzyniak.
Karate troszkę wycisza i tonuje troszkę te wszystkie takie współczesne pędy w świecie. No i mimo wszystko te dzieci muszą nauczyć się panować nad sobą, nad swoim ciałem, nad swoimi emocjami, umieć kontrolować swoje ciało, szacunku dla przeciwnika, dla innych ludzi, dla świata, dla natury.
Turniej został rozegrany w konkurencjach kata i kumite. Co oznaczą te tajemnicze nazwy? Kata to układy walki z cieniem, a kumite to bezpośrednie spotkanie dwóch zawodników. Jednak do 16 roku życia jest zakaz kontaktu z ciałem i cała sztuka polega na tym, żeby wykonać technikę ciosu czy kopnięcia bez uderzenia przeciwnika.